Tak. Okej, okej. No i tutaj takie ala zamknięcie plecaka. Dobra, jest plecak. Jest. I tutaj damy jeszcze takie, prawda? Cyk. Fajnie, fajnie. O. I tu jest koncert, moi drodzy. Ja się muszę tekstu, uwaga, tekst ja mam odpalony, bo całego na pamięć nie znam. Kocham te zachody słońca. Nie znam też, nie mam bitu. Dobra, ja ogarnę jeszcze szafę grającą do jakiegoś bitu, to ogarnę. Idę po Krysie. Dobra, czemu ja widzę grzywkę Krysia? No chyba, co ty robisz?
To ja mam plecak na plecach, mam go!
<laughs>
Plecak na plecach mam go!
Założyłeś ten ogromny plecak?
No i musiałem wykopać dirta, bo nie mam plecaka, nie miałem już bloków, to musiałem wykopać dirta.
Krysia, nie płacz.
Nie pamiętam, kiedy ja kopałem dirta, żeby mieć bloki.
Krysia, proszę cię. Fajny masz plecaczek, chodź, chodź, chodź na scenę.
Jaką scenę?
Mam dla ciebie niespodziankę na scenie.
Po co? To, plecak? Plecak?
No nie, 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 że plecak twój, nie odzyskałem go. Jeszcze go nie mam.
No, nie ma opcji, że go odzyskasz, bo on nie istnieje. On jest teraz w otchłani.
Nie, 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 spokojnie.
On jest teraz wchłonięty przez ogień.
<laughs> Co ty mówisz, Kryś? Jeszcze go nie mam.
Płonął.
Jeszcze go nie mam, dobra. Tak, ty, Kryś, sobie usiądź tu grzecznie, na spokojnie. Bez płaczu, bez płaczu.
I co? A, plecak!
Co?
Plecaczek!
<laughs> Narysowałem go dla ciebie, no.
Ale ładny!
No, poczekaj, poczekaj, muszę muzykę wybrać.
O, fajny.
Nie, to nie, to jest takie, bo o, to jest takie spokojniejsze. O, dobra.
Aha. I co teraz?
<clears throat> Skup się.
No.
Mhm. Uwaga.
Aha.
Skup się.
No skupiłem się, co mam czekać, ty!
Halo? Jak mnie słychać? Halo?
Normalnie.
Scena? Słychać autotune?
O, autotuna masz jest.
No.